Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam, jak w prosty sposób odebrać paczkę w paczkomacie InPost. Tutaj widzimy już reklamę w paczkomacie. No i sobie nadajemy, sprawdzamy, jak to zrobić. Odbierz paczkę. Teraz sobie wpisujemy nasz numer. Wpisujemy nasz numer, no i kod, który przyszedł na nasz numer bądź inny numer naszej osoby, jeśli chcemy po prostu komuś odebrać paczkę, bądź yy, przyszedł na, na nasz adres Gmail. To wiadomo, kod przychodzi na adres Gmail e, i na numer telefonu. Idziemy dalej e, i teraz po kilku sekundach otworzy nam się skrytka. I już mamy tutaj z lewej strony, słyszę, odbieramy paczkę. Paczuszka już jest, nas wróciła z powrotem. I teraz sobie sprawdzimy jeszcze inne opcje w tym paczkomacie. Tak przy okazji. Tu widzimy jakieś uwagi, możemy dosłać do paczki, jeśli chcemy, możecie sobie zobaczyć. Tak jest. Możemy ponownie otworzyć naszą skrytkę, w której leżała paczka, ale żeby to zrobić, musimy podać ponownie nasz numer telefonu i numer naszej przesyłki, czy kod przesyłki. Jeśli tego nie zrobimy, to tutaj nam się skrytka nie otworzy ponownie. Robimy to ponownie, jeśli po prostu nam się przypadkowo zamknęła skrytka, a paczka nadal leży w skrytce. Skrytka nam się ponownie otworzyła, więc możemy ponownie tutaj sobie zabrać nasz produkt, naszą paczkę. I to wszystko w tym filmiku. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Cześć.